Cześć siemanko, witam w kolejnym treningu życia. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który albo Cię dotyczy, albo kiedyś będzie dotyczył. Czyli zostałeś rzucony? Bardzo dobrze. Teraz masz szansę zacząć żyć. Jeżeli to oglądasz, to prawdopodobnie właśnie doświadczyłeś jednego z najtrudniejszych momentów w życiu. Zostałeś rzucony. Być może byłeś w długoletnim związku, może myślałeś, że to już ta jedyna. A może nawet budowałeś z nią wspólne życie. A teraz masz wrażenie, że wszystko się zawaliło. Czujesz ból, pustkę, rozczarowanie. Może nawet masz ochotę do niej napisać, błagać o powrót, zadać sobie pytanie dlaczego. Ale chcę, żebyś wiedział jedno. To może być najlepsza rzecz, jaka ci się przytrafiła. Tak, dobrze słyszysz. W dzisiejszym odcinku pokażę ci, dlaczego większość mężczyzn zaczyna odnosić sukces dopiero po bolesnym końcu związku. Przeanalizujemy dokładnie, co dzieje się w twoim umyśle i ciele po rozstaniu. Jakie są naukowe podstawy tego, co teraz czujesz, jakie błędy popełniają mężczyźni w twojej sytuacji i jak ich uniknąć. Przede wszystkim dam Ci konkretne strategie, które pozwolą Ci wyjść z tego kryzysu silniejszym, pewniejszym siebie i gotowym na zupełnie nowe życie. Brzmi dobrze? Zaczynajmy. Dlaczego to zatem tak boli? Pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, to fakt, że ból, który teraz czujesz, jest całkowicie normalny i ma swoje biologiczne podstawy. Badania przeprowadzone przez psychologów z Uniwersytetu Columbia wykazały, że odrzucenie aktywuje te same obszary mózgu, co fizyczny ból. To z kolei oznacza, że twój mózg nie rozróżnia, czy właśnie złamałeś nogę, czy twoja kobieta odeszła. Ból, który czujesz, jest realny i fizyczny. Dodatkowo czujesz pustkę, ponieważ twój umysł i ciało przez miesiące, a być może nawet lata, były przyzwyczajone do schematu dostarczania sobie dopaminy i serotoniny dzięki obecności tej kobiety. Teraz nagle zostało to odcięte i pojawia się szok, podobny do objawów odstawienia narkotyku. Dobra informacja jest taka, że to uczucie nie jest trwałe. Minie, jeśli podejdziesz do tego procesu w odpowiedni sposób. Zamiast walczyć z bólem, powinieneś nauczyć się go zrozumieć i zaakceptować, bo tylko tak będziesz w stanie iść naprzód. Dlatego jedna z najgorszych rzeczy, jaką można zrobić w tej sytuacji, to skupiać się na rozpamiętywaniu wszystkich tych rzeczy, które właśnie dostarczały tych pozytywnych bodźców, bo ich nagle przestaje brakować. A wszelkie pozytywne rzeczy w życiu zaczynamy utożsamiać z jedną osobą, a nie z emocjami, które dostarcza nam interakcja z drugim człowiekiem. W związku z czym nasz mózg robi taki mechanizm, że w momencie, kiedy zabiera nam się naszą zabawkę, to wyrzucamy resztę emocji z wózka, co oznacza, że wszelkie pozytywne informacje i wszelkie bodźce, które moglibyśmy odebrać pozytywnie, utożsamiamy z jedną konkretną osobą. Dlatego tak ważne jest, żeby na tym etapie zdepersonalizować to uczucie i po prostu Skupić się na sobie, bo to jedyne skuteczne rozwiązanie. Co mówi zatem nauka? Według badań psychologicznych z University of Texas mężczyźni zazwyczaj dużo gorzej znoszą rozstania niż kobiety, ale mają znacznie większy potencjał do odrodzenia się i osiągnięcia sukcesu po przeżytym kryzysie. Helen Fisher, antropolog biologiczny, przeprowadziła badania, które wykazały, że kobiety ewolucyjnie są przystosowane do szybszego zamykania rozdziałów związanych z relacjami. Mężczyźni natomiast potrzebują więcej czasu na adaptację do nowej sytuacji, ale kiedy już zaczną działać, mogą osiągnąć znacznie więcej niż wcześniej. Rozstanie może działać jak katalizator. Nagle przestajesz tracić energię na relację, a zaczynasz skupiać się na sobie. To moment, który na wielu poziomach może zmienić twoje życie. Dlatego tak ważne jest, żeby w takiej sytuacji, w której nagle zmienia się całkowicie parametr funkcjonowania, nagle zmieniają się okoliczności, nagle musimy zbudować swoje życie na nowo. Musimy skupić się przede wszystkim na sobie. Jeżeli nie skupimy się na sobie i nie odbudujemy poczucia wartości, poczucia radości i poczucia swobodnego funkcjonowania, zwyczajnie nie będziemy atrakcyjni dla otoczenia, bo przestaniemy być atrakcyjni w swoich oczach. Dlatego tak ważne jest, żeby nie skupiać się i nie rozpamiętywać nad tym, co było, bo to już nie wróci. A i tak jak wróci, to najczęściej statystycznie się znowu rozpada. Dlatego klucz do udanego przeżycia rozstania to natychmiastowe skupienie się na sobie, co wcale nie jest takie proste i często sprawia nam wiele kłopotów i trudności. Jakie zatem popełniamy najczęściej błędy w takiej sytuacji? Wielu mężczyzn popełnia kilka podstawowych błędów po rozstaniu, które tak naprawdę tylko pogarszają ich stan. Numer jeden. Błaganie o powrót. Im bardziej prosisz, tym mniej atrakcyjny się stajesz. To prosta psychologia. Nikt nie chce być z kimś, kto desperacko walczy o uwagę. Tutaj musi być cold face. Next bitch please. Tego kwiatu jest pół świata. Musisz tak myśleć, bo to jest jedyny bodziec, który może spowodować, że ta druga osoba zwróci na ciebie uwagę i będzie chciała być w twoim otoczeniu. Musisz stać się mężczyzną, który niczego potrzebuje. Musisz stać się mężczyzną, który otrzepał kurz i idzie dalej. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy przyjmiesz postawę błagalną i w momencie, kiedy w uniżony sposób będziesz się komunikował, oddajesz swoją pozycję negocjacyjną i paradoksalnie pogarszasz swoją sytuację, bo wchodzisz w relację z poczucia braku, a nie z poczucia naprawy. Dlatego tak ważne jest, skoro zdecydowałeś się zamknąć drzwi, albo te drzwi zostały za tobą zamknięte, nigdy, przenigdy nie błagaj o powrót. Zajmij się sobą. Drugie, zaniedbanie siebie. Wiele osób popada w depresję, w stany depresyjne, przestaje o siebie dbać, co prowadzi do jeszcze większej stagnacji. To jest takie próba pokazania światu na siłę, że człowiek cierpi, że nie daje rady, że do tego stopnia jest dotknięty przez tą sytuację, że zapomina o siebie zadbać, zapomina i doprowadza się do stanu, w którym Jedyne uczucie, które można uzyskać, jest litość. A litość to nie jest uczucie, na którym można budować jakąkolwiek relację, a przynajmniej się nie powinno. Dlatego zaniedbanie siebie w tej sytuacji to najgorsze, co można zrobić. Zadbaj o siebie, od tego zacznij. Wtedy będziesz mógł zadbać o świat. Trzy. Nienawiść do całej płci, do kobiet. Nie każda kobieta jest taka, jak twoja była. Nie wchodź w pułapkę ogólnego potępiania wszystkich kobiet. Już i tak kolejna kobieta będzie musiała przejść piekło, żeby ci udowodnić, że nie jest tą poprzednią. Ale prawda jest taka, że w momencie, kiedy przerzucasz traumatyczne przeżycia poprzedniej relacji na nową, to jest troszeczkę tak, jakbyś poplamił kogoś krwią z nie swojej rany. I w ten sposób doprowadzasz do sytuacji, w której nowa przestrzeń jest natychmiast sabotowana. I będzie ciężko znaleźć neutralny grunt, w którym będzie można budować relacje. I nie mówię tu o takim normalnym narzekaniu na kobiety, że wszystkie baby są złe, bo są tak samo złe jak faceci. Ale nie warto w oparciu o jedną negatywną jednostkę budować sobie wizerunku całej grupy społecznej, bo to zwyczajnie nie działa. I to, że skrzywdziła cię jedna kobieta, nie znaczy, że druga zrobi to samo. Odwrotny mechanizm. Ja zawsze powtarzam, że wraz z każdym kolejnym niepowodzeniem szansa na powodzenie wzrasta. Perspektywa. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób na to patrzysz. Dlatego nie obwiniaj kobiet za błędy jednej. Proste. Szukanie zastępstwa na siłę. Skakanie w kolejny związek tylko po to, by zapomnieć, to błąd. Nowa osoba nie uleczy twojego bólu, jeżeli nie przepracujesz go sam. Metoda tak zwanego plastra. Cierpię, jestem samotny, jestem odrzucony. Kobieta mnie rzuciła i cierpię, dlatego pójdę do jakiejś innej kobiety, żeby przykleić sobie plastra na swój ból. Robimy krzywdę de facto sobie i robimy krzywdę tej kobiecie. No bo jeżeli jedyną naszą pobudką do budowania relacji jest samotność i uczucie samotności i cierpienie, to nie są dobre okoliczności i dobre środowisko na to, żeby budować jakąkolwiek relację. Dlatego zanim skoczysz w następny związek, najpierw niech się zagoją rany z poprzedniego, tak żebyś mógł do związku wejść z czystą kartą. I oczywiście nie ma tu jednoznacznej reguły i czasami dzieje się tak, że wchodzimy zaraz w nową relację i ona akurat jest dobra i akurat może spowodować, że, że się uda i że będzie dobrze. Ale generalna zasada jest taka, że daj sobie odpocząć. To jest trochę tak jak w boksie. Nie? Nie bez powodu liczymy do ośmiu i na osiem bokser powinien wstawać. I zobaczcie, co się dzieje z tymi bokserami, którzy dostają ciężki knockout, wstają na trzy i jeszcze błędnik nie wrócił do równowagi. Poleż tam chwilę. Po to jest ten czas. Wróć do równowagi. Dopiero wstań na równe nogi. Bo inaczej skazujesz siebie i otoczenie na trudne sytuacje. Jak się zatem odbić? Pierwsza zasada to zasada zero kontaktu. To najważniejsze narzędzie, jakie tylko może być. Nie ma skuteczniejszej metody na odbudowę psychiki niż zerwanie wszelkiego kontaktu z byłą partnerką. Każda wiadomość, każde spojrzenie na jej media społecznościowe tylko i wyłącznie przedłuża twój ból. Jest cała masa Cała masa rozpraszaczy poza Twoją kontrolą, które będą w tym środowisku funkcjonować. Czyli wspólne piosenki, wspólne restauracje, wspólne jedzenie, wspólne przestrzenie, które, których nie da się wymazać, które usłyszysz często mimowolnie, przejdziesz gdzieś mimowolnie, gdzie Ci będzie to wszystko niejako o tym przypominać. Dlatego skoro i tak będą przestrzenie, które będą Cię bodźcować, to musisz zrobić wszystko, żeby tą przestrzeń swoją wyczyścić. Skasuj wszystkie zdjęcia, skasuj numer, zablokuj media społecznościowe, żeby nie dostawać tych bodźców. I nigdy, przenigdy nie wchodź w interakcję, którą sam zaczynasz i przede wszystkim nie odpowiadaj na wiadomości, bo pamiętaj, że po drugiej stronie jest osoba, która cię zostawiła. Skoro wróciła, to znaczy, że wróciła, bo ma interes albo poczucie samotności. A to nie jest dobre uczucie do budowania relacji. Po prostu. Ani tym bardziej do odbudowania relacji, która sprawiła ci wcześniej tyle bólu. Ciało i umysł to kluczowe fundamenty regeneracji. Ćwiczenia fizyczne, regularny wysiłek fizyczny redukuje stres i poprawia nastrój. To już chyba każdy wie. Zdrowe odżywianie. Dobre jedzenie poprawia kondycję psychiczną i fizyczną. Proste jak drut. I zwróćcie uwagę, jak wielu facetów po rozstaniu, po rozwodzie idzie właśnie na siłownię o siebie zadbać. Żeby zadbać o sylwetkę, zadbać o sześciopak, zadbać o, o mięśnie, zadbać o zdrowy wygląd. I przede wszystkim zadbać o zdrowie. Bo każdy ruch, każde wejście w przestrzeń dbania o siebie powoduje, że przerzucasz uwagę na siebie, a nie na osobę, która cię rzuciła. I bardzo ważne, żeby robić to dla siebie, dla samorozwoju, a nie żeby komuś pokazać i udowodnić, bo ci ludzie mają to w dupie. Twoja była ma to gdzieś, jej już nie interesujesz. Ona już pewnie skacze gdzieś na nowym chuju, a prawda jest taka, że ty musisz zadbać o siebie, po to, żeby przygotować przestrzeń dla nowej relacji, dla nowej kobiety, która się pojawi. I to dla niej masz być najlepszą wersją siebie, a nie dla twojej byłej. Ale co w tym wszystkim jest najważniejsze? Dobrą wersją masz być dla siebie, bo ostatecznie to ze sobą walczysz każdego dnia. Medytacja i mindfulness. Dużo się o tym mówi, ale pomaga się skupić na teraźniejszości i redukować negatywne emocje. To bardzo fajne narzędzie i warto z niego korzystać. Zainwestuj w siebie. Twój rozwój to jest twoja nowa misja. Nagle masz przestrzeń, w której nie musisz nikogo zadowalać. Nie musisz spełniać niczyich oczekiwań. Zatrzymaj na chwilę. Możesz skupić się wyłącznie na sobie i poświęcić cały czas i energię na to, żeby siebie rozwijać. Na naukę nowych umiejętności, język obcy, programowanie, biznes. Każda nowa umiejętność wzmacnia Twoją pozycję w Twoich własnych oczach, ale też podnosi Twoją wartość na rynku randkowym. Czytaj książki. Wiedza to klucz do lepszego życia. Tak mało ludzi czyta książki, a wszystkie prawdy są zawarte w książkach. Po prostu je zacznij czytać. Nieczytanie książek odziera cię z szansy na bycie najlepszą wersją siebie. Bo być może dzisiaj nie przeczytasz jakiegoś jednego zdania, które zrobi ci taki dzwon, że akurat wymyślisz biznes, że akurat wymyślisz przestrzeń, w której będzie ci się lepiej odnaleźć, że podniesiesz swoją wartość na każdym rynku. Dlatego właśnie czytaj książki. Po prostu. Otaczaj się właściwymi ludźmi. Buduj wartościowe relacje, otaczaj się osobami, które Cię wspierają, które Cię wznoszą, a nie osobami, które Cię przytłaczają. Podróże i zmiana otoczenia. Zmiana środowiska pozwoli Ci nabrać nowej perspektywy i ruszyć naprzód. To jest zawsze dobry pomysł. Jesteś produktem swojego otoczenia. Zawsze i wszędzie, na każdym etapie swojego życia. Otoczenie ma wpływ na to, kim jesteś. Tu nie chodzi o zasadę średnia z pięciu. Chodzi o to, że jeżeli masz pozytywne otoczenie, świadome, z pozytywnym wydźwiękiem, to siłą rzeczy twoja ekspresja też taka będzie. Jeżeli będziesz w otoczeniu nacechowanym negatywnie, będziesz siąknął tą energię i będziesz nią przesiąkał dzień po dniu i będzie ci się dużo trudniej odbudować. Zwróć uwagę na to, jak ważne i istotne jest w twoim życiu otoczenie. I otaczaj się ludźmi, którzy cię wznoszą, wspierają, inspirują, dodają energii. Jak zatem uzyskać nową tożsamość i stać się najlepszą wersją siebie? Ten segment to kluczowy etap Twojej transformacji. Teraz, kiedy masz solidne fundamenty, musisz skupić się na budowie nowej, silniejszej wersji siebie. Musisz zdefiniować cele. Wyznacz jasne cele na najbliższe miesiące i lata. To szalenie ważne. Musisz zbudować nową rutynę. Skuteczni ludzie mają swoje nawyki. Ty też musisz je mieć. Ona jest potrzebna, żeby wprowadzić porządek do Twojego życia. Znalezienie misji życiowej. Związek nie powinien być Twoim głównym celem w życiu. Znajdź pasję, pracę lub projekt, który Cię napędza. Coś, co daje Ci nową energię. Jeżeli w oparciu o nowe cele, o nową misję i o tych kilka rzeczy wcześniej, które spowodują, że zadbasz o siebie i po prostu będziesz lepiej funkcjonował, jest olbrzymie prawdopodobieństwo, że zwyczajnie nie będziesz miał czasu na to, żeby rozmyślać o tym, co było w przeszłości, na to, żeby rozmyślać o, o jakiejś byłej. I przede wszystkim jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W momencie, kiedy się rozwijasz, wznosisz się. Jak się wznosisz, zmieniasz perspektywę. I nagle może się okazać, że to, co było dla ciebie szczytem góry lodowej, w momencie, kiedy ty urosłeś i skupiłeś się na sobie, nie jest już tak atrakcyjne. Dlatego tak istotne jest, żeby zwłaszcza w tym momencie poświęcić czas przede wszystkim sobie. Podsumowując, teraz już wiesz, że rozstanie nie jest końcem. Tak naprawdę to dopiero początek. Masz wybór. Możesz pogrążyć się w smutku albo wykorzystać tę okazję do odbudowy siebie. Wielu mężczyzn dopiero po rozstaniu zaczyna prawdziwie dbać o siebie i osiągać sukces. Twoje życie jest w Twoich rękach. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wam się przydarzyło rozstanie, czy Was ktoś rzucił i jak Wy wydostaliście się z tej przestrzeni. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i subskrybuj ten kanał, bo tutaj nie ma jeżdżenia na gapę. Cześć, siemanko.